Siema, dzisiaj wam pokazuję, jak zrobić rysunek trzy D. A więc no, zaczynamy. Mm, tutaj najpierw narysujemy zwykłą elkę sobie, taką chudą. Potem możemy pogrubić naszą kon- konstrukcję, rysunek, cokolwiek to jest. Mm, tutaj by był takie dwie kreski. Tutaj na dole też takie dwie kreski, bo to jest takie L w wersji trzy D. Tutaj robimy kreseczkę. Tutaj to łączymy. Mamy takie coś. Łączymy to też tutaj. Tutaj. Ogólnie to rysunek skończony. No nie, nie wiem, tak się nie wyszło, ale jednak tak jak się dalej patrzy, to może to się trochę trzy D wydawać, nie? Nie wiem, ja tam zbyt ładnie rysować nie umiem. Sorry, bo mam lekki katar. Mm, dobra, możemy to też pokolorować. Dla lepszego efektu zawsze lepiej. Sorry, że wyjeżdżam, ale ciężko jest trzymać kamerę, a jednocześnie rysować. Dobra, teraz tak nie wygląda trzy D, jak to pokolorujemy, a więc lepiej tego nie kolorujcie. Chociaż nawet, nawet ładnie to wygląda. W sensie w moim uznaniu, bo ja mega brzydko koloruję, rysuję i w ogóle. Na plastyce zawsze jestem słaby. Już lepszy z matmy jestem. No, tak się prezentuje nasz efekt końcowy. I nie wiem, możecie sobie spróbować. Tak to wygląda z dołu, tak od boku. Tutaj też trzy D wygląda tak. No, dobra, a więc koniec, bye.